Hello i witajcie na kanale RGS Polska. Ja jestem Wojtek i dzisiaj kontynuujemy z czwartą edycją Zagrajmy w DTM Experience 2015. Jesteśmy na starcie wyścigu na torze Zandvoort Grand Prix, czyli po raz pierwszy opuszczamy granice Niemiec, aby kontynuować nasze mistrzostwa. Jak widzicie, otrzymujemy 15-kilogramowy balast ze względu na wyniki w poprzedniej rundzie. I przed nami 15-minutowy wyścig z obowiązkowym pit stopem. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Ok. Czyli tu już popełniłem błąd. Zapomniałem, że przekonfigurowałem sobie sprzęgło na przycisk. Po prostu zrestartujemy to na szybko i będziemy udawać, że nic się nie stało. Jak zwykle jesteśmy szybsi od AI na samym starcie, a troszeczkę gorsi w trakcie hamowania, w związku z czym trzeba uważać. O, i ogromny karambol za nami. W zasadzie wszyscy <laughs> się zatrzymali na pierwszym zakręcie. Podobno w normalnych warunkach zostałby wezwany safety car, czy też samochód bezpieczeństwa. No niestety akurat w tej grze tego feature'a nie mamy. No, będziemy się starali skoncentrować na doganianiu lidera. I w sumie ciekawy jestem, czy jak dojedziemy do końca tego okrążenia, czy cała stawka dalej będzie tam czekać na tym pierwszym zakręcie, czy jakoś się chłopaki pozbierają. No tak jak mówię, póki co lider nam odjeżdża. A wygląda na to, że na horyzoncie czysto. Czyli wszyscy jakoś dali radę się pozbierać i kontynuują wyścig.
Ten Zandvoort sam sobie jest całkiem ciekawym torem. Ponownie dosyć mocno technicznym. Dużo kombinacji zarówno szybkich, jak i wolnych zakrętów. Ciasne szykany. W pierwszym sektorze jest dużo z kolei samochodów. Tfu, co ja mówię. Dużo zakrętów z pochyloną nawierzchnią, gdzie naprawdę trzeba, że tak powiem, bardzo mocno wchodzić w te zakręty i brać jak najwięcej. Po raz kolejny mam problem z polskim językiem. Chodzi tutaj, aby jak najwięcej zyskać, wykorzystując docisk, który jest generowany właśnie dzięki temu, że zakręt jest pochylony. Jeżeli oglądaliście poprzednie edycje Zagrajmy w DTM Experience, na pewno zauważyliście, że zmienił się niejako mój głos. Jest to zasługa nowego mikrofonu. W sumie to pierwszy raz, kiedy go używam. Mam nadzieję, że w miarę dobrze mnie słychać. W sumie cały zamysł jest z tego, aby mimo wszystko ta jakość tego dźwięku, tego głosu była lepsza. Nie, żeby miało to aż tak ogromne znaczenie, no ale przynajmniej mój głos wydaje się wtedy mądrzejszy. Przynajmniej mam taką nadzieję. A to zawsze jakiś plus, prawda? Nie, żebym zaczął jakoś mądrzej gadać czy coś, ale czasami wystarczy, że mądrze brzmisz i już się wydaje, że o, ten facet wie, o czym gada. Sobie pomyślę, myślę, tylko trzeba uważać na wyjście z ostrzejszych zakrętów. Delikatnie, stopniowo dodawać gazu. I w sumie minęło już tydzień czasu, odkąd nakręciłem poprzednie odcinki, w związku z czym nie tylko zapomniałem o tym sprzęgle na samym początku, ale też nie jestem do końca pewny, który ja guzik używałem, aby zabukować wjazd do pitboxu, aby dać mojej ekipie znać, że będę zjeżdżał. Przejdziemy przez metę i zaczniemy szukać tego przycisku. Okej, to nie jest ten. A, to jest ten. Okej. Czyli nasza ekipa zacznie się tutaj przygotowywać i zjedziemy na tym okrążeniu do boksu.
Prawdopodobnie w trakcie wyjazdu przemieszamy się z pozostałą częścią stawki, która troszeczkę została na pierwszym okrążeniu. Na pewno nam to troszeczkę utrudni, ale jednocześnie urozmaici rozgrywkę. W mistrzostwach mam na tyle dużą przewagę, że w zasadzie nie muszę jakoś się mocno starać. Co prawda na drugim miejscu w klasyfikacji generalnie jest właśnie kierowca, który jest przed nami. Ale tak jak mówię, przewaga jest na tyle duża, że nie powinno mieć to jakiegoś większego znaczenia. Głównie przecież chodzi o zabawę. Chciałem również tutaj, zastanawiałem się przez chwilę, aby przeprowadzić jakby po raz kolejny jakby główny temat odcinka. Chciałem porozmawiać o fizyce w DTM Experience, jak bardzo realistyczne to jest, jak się te auta prowadzą i tak dalej. Ale nie miałem czasu bardzo się przygotować, w związku z czym ten temat pozostawię. Mam nadzieję na przyszły odcinek, a dzisiaj po prostu przejedziemy sobie na spokojnie wyścig. Pogadamy głównie o tym wyścigu. Tylko i wyłącznie wymiana opon, nic skomplikowanego. Co ciekawe, jeśli chodzi o wymianę opon, strategia, jeżeli chodzi o różne mieszanki, została usunięta w 2015 roku. Zarówno w tej grze, jak i w DTM prawdziwym. Z jakiegoś powodu stwierdzili, że różne mieszanki opon, które były stosowane w poprzednim roku, w tych mistrzostwach nie zdaje egzaminu. Nie wiem dokładnie z jakich przyczyn. W tym roku, czy też przepraszam, w 2015 roku postanowili powrócić do jednej mieszanki, ale mimo to trzeba dalej uważać na opony, czy też no, stosować się w strategii. Trzeba pilnować, jak mocno je zużywasz w danym stincie. Czyli część taktyki pozostała, ale część została jednocześnie usunięta z tego sezonu. Wiadomo, każda seria wyścigowa ma jakieś tam swoje prawa, swoje zasady. Jakby nie patrzeć, organizatorzy zawsze próbują mieszać i wprowadzać różne kolejne zasady, czasami zbyt skomplikowane, które miałyby urozmaicić wyścig.
Ale czasami no nie zdaje to egzaminu. Dobrym przykładem jest Formuła 1, gdzie w sumie no, na dzień dzisiejszy Formuła 1 jest... Zjeżdżają do boksu, okej. Na dzień dzisiejszy jest no przekombinowanym molochem, gdzie połowa, w sumie w zasadzie wszystkie drużyny nie są w stanie dogonić Mercedesów. Mają tak ogromną przewagę, że w zasadzie już drugi rok z rzędu Formuła 1 była no dosyć nudna, jakby nie patrzeć. Hamilton niszczył swojego kolegę z drużyny, w związku z czym nawet nie było zbyt wielkich emocji, jeżeli chodzi o wyścig pomiędzy dwoma kierowcami Mercedesa. Mam nadzieję, że troszeczkę się to zmieni w 2016 roku. Honda, która straszliwie cierpiała w swoim debiucie w 2015. Dzisiaj czytałem jakiś artykuł, że rozpracowali, jak należy odzyskiwać energię do swojego elektrycznego silnika, energię z ciepła i energię z hamulców, w związku z czym, jak twierdzą, będą w stanie generować około 200 koni więcej w porównaniu do tego, co generowali w zeszłym sezonie. Czyli w zasadzie byli tragiczni. Wszyscy wiemy, zarówno Alonso, jak i jego kolega z drużyny po prostu byli tłem dla wszystkich pozostałych kierowców. Czy też w sumie jest samochody Hondy, po prostu McLarena Hondy byli tłem dla całej stawki. Okej. Nasz lider również był w boksie i wyjechaliśmy w zasadzie w takiej samej kolejności. Czyli nic się nie zmieniło. Jamie Green za nami dalej na trzeciej pozycji. Wyjechałem równiutko pomiędzy nimi. Czyli w zasadzie ten zjazd do boksu nie miał żadnego wpływu na naszą pozycję. Troszeczkę nawet chyba jestem bliżej od naprawdę nie wiem, jak wypowiedzieć to nazwisko. Wechlin. <laughs> Tak to jest. Nawet nie zrobiłem żadnego researchu, żeby sprawdzić, czy on jest Niemcem, czy też może pochodzi z innego kraju. Ale nie, przepraszam, to się przecież powinno pokazywać za każdym razem, jak przejeżdżałem przez linię mety. A po prostu nawet nie zwróciłem póki co jeszcze na to uwagi. A przydałoby się sprawdzić, z kim mamy do czynienia. W końcu, jakby nie patrzeć, jest to nasz rywal w tych mistrzostwach. No wiem, że jeździ Mercedesem.
To chyba z tego co wiem, to jest jedyny Mercedes, który jest tak wysoko w stawce. Głównie raczej BMW są w czołówce. Dalej nie było nam dane użyć DRS-a jeszcze w tym wyścigu. I właśnie w tym momencie będziemy mogli to zrobić. I właśnie nawet zbliżyliśmy troszeczkę. O. Będziemy mieli szansę powalczyć o zwycięstwo. Nie za dużo pomógł nam ten DRS na tych eskach. Trzecie uruchomienie DRS-u zostawimy sobie na ostatnią prostą. Prostą start meta. A, troszeczkę go tam popchnąłem. A, dużo za szeroko. A, niestety DRS sam się <laughs> wyłączył, za wcześnie go uruchomiłem. Aktywacja DRS-u następuje w momencie, gdy puszczamy gaz lub naciśniemy hamulec, lub automatycznie również jest wyłączany, kiedy następują zbyt duże przeciążenia boczne, tak aby nie tracić stabilności w zakręcie. Jest to oczywiście dla bezpieczeństwa kierowców. Jeżeli nagle nie ma wystarczającego docisku w szybkich zakrętach, po prostu tył może straszliwie uciec, a wypadki w trakcie dużych prędkości naprawdę należą do najbardziej niebezpiecznych. Prędkość, jakby nie patrzeć, zabija. Czy też może, jak to mówią, to nie prędkość się zabija, tylko to, że się nagle zatrzymujesz z danej prędkości. W sumie na jedno wychodzi. No i spróbujemy tym razem. Poczekamy z DRS-em, aż wyjedziemy na prostą.
Okej, lepsza linia tym razem. A! Czyli na tych wertepach się ten nam DRS rozłącza. Dwa okrążenia do mety. Czy jeszcze będziemy mieli szansę go wyprzedzić? O! Troszeczkę opóźniłem to hamowanie. No i po zewnętrznej. Troszeczkę nam zbyt łatwo to poszło, szczerze mówiąc. Ale wyprzedziliśmy go, jakby nie patrzeć. O to nam chodziło. No i teraz kwestia tylko dowiezienia tego do mety. Piękne wyjście. Ostatnie dwa zakręty. A nie, przepraszam, jeszcze jedno okrążenie przecież. Troszeczkę się z tym pospieszyłem. Został jeszcze DRS. Kilka błędów na tym ostatnim okrążeniu. Stracę lekko koncentrację. Słyszę, że tam moja żona właśnie wstaje. Teraz na pewno będzie tutaj do mnie pukać. W związku z czym przeszkodzi mi w nagraniu tego wideo. Ale myślę, że zdążę dojechać do mety. Jest, udało się.
I tym oto pozytywnym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia w następnym. Trzymka. Cześć.